Felieton Tomasza Olbratowskiego w R M F F M.
Jeśli na to czekaliście, to proszę bardzo. Oto i on.
Ja bym, ja bym go wpuścił do Sejmu też.
O, poczekaj chwilę.
Tomasz Olbratowski.
A, bo ja przeczytałem, że podobno sejmowym komisjom śledczym grozi paraliż, a nawet rozwiązanie, bo okazuje się, że sporo posłów z tych komisji, tam wizowej, pegazusowej, jakieś tam jeszcze, wybiera się do Europarlamentu. Dlaczego tak się dzieje? No bo oni, ci posłowie z komisji, zapoznali się z hasłem wyborczym Ryszarda Petru: europejska waluta, europejskie zarobki. I słuchajcie, to jest najprawdziwsze hasło wyborcze ze znanych nam. Europosłowie płacą w euro, a zarobki są suto jak stół na Wielkanoc. To jak sobie ci z komisji policzyli i <laughs> przeliczyli, no to komisje śledcze sejmowe no straciły dla nich barwę, barwę albo nawet dwie. No i ci członkowie komisji zaśpiewali sobie piosenkę Elektryczny Gitar. Ja tu cytuję ten śpiew: na drodze meloretyzacji. Co ja robię tu? Jest tyle różnych dróg. Już każdy powiedział to, co wiedział. Trzy razy wysłuchał dobrze mnie. Wszyscy zgadzają się ze sobą, a będzie nadal tak, jak jest. Czyli co? Będzie nadal tak, jak jest? Będę zarabiał w złotówkach? Nie! Powiedzieli sobie wprost. Wybieram różną drogę, tą do parlamentu. Obecne komisje śledcze może powinny zostać wpisane na listę gatunków zagrożonych wyginięciem. Na listę O N Z-u, UNESCO, P K O, C P K, no jakąś tam ich wpisać, bo do tych komisji śledczych będzie brakować posłów i trzeba będzie wśród obywateli przeprowadzać przymusowy pobór do komisji, jakieś takie łapanki na ulicach. Masz maturę, dostajesz kategorię A, zdolny do zasiadania. Nie masz matury, masz tu maturę i idź do komisji. Co więcej, część świadków też idzie do Europarlamentu i może ich braknąć komisjom, więc będzie się powoływała od tych obywateli, co nie zasiadają w komisji śledczej. <laughs> Fajne te życie politycy mają, takie, takie niezatrudne.